W meritum kropka p l, Gdynia, przy mnie Krzysztof Bosak, Rada, Decyzy- Rada Decyzyjna Ruchu Narodowego. Krzysztof, dawno cię w Sejmie nie było. Czy przygotowujesz już swój powrót do polityki?
Odwiedzam Sejm czasami, w szczególności Bibliotekę Sejmową, z której mam cały czas pożyczone kilka nieoddanych książek.
A czy ten ruch narodowy rozrośnie się w partię polityczną, czy dalej będzie na etapie właśnie ruchu społecznego?
Ruch Narodowy działa obecnie jako taka koalicja wielu różnych organizacji narodowych i działa głównie jako ruch społeczny. Ja myślę, że przez jeszcze dłuższy czas pozostanie to w ten sposób. Partia polityczna nie jest nam potrzebna do promowania idei narodowej, do organizowania ludzi. Natomiast jeżeli będzie szansa na jakieś zaistnienie w polityce, być może sukces wyborczy, no to wówczas partia będzie potrzebna, ale to nie jest ten moment i w tej chwili nikt nad tym nie dyskutuje, nikt tego nie planuje.
No właśnie, wspomniałeś tutaj o wyborach. Czy może jako ten właśnie ruch społeczny będziecie gdzieś w jakieś wybory szli w tym momencie?
Zobaczymy. Zastanawiamy się bardzo intensywnie nad tym, czy startować w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Zapowiedzieliśmy na jesień, <clears throat> na jesień i zimę, że będziemy przeprowadzać referendum wewnątrz Ruchu Narodowego, czy kandydować, czy nie. Jeżeli przeważy opcja za kandydowaniem, no to wówczas będziemy się starali wystawić listy, a w innym wypadku y, będziemy y, pewnie y, rekomendować sympatykom no, jakieś tam inne, inne, inne zachowania wyborcze, inne niż głosowanie na naszych kandydatów.
Właśnie, jak wam idzie to budowanie teraz struktur w całej Polsce?
Dobrze.
Dobrze, czyli nie ma jakichś większych problemów związanych z tym, że nie ma ludzi, że brak chętnych, niektórzy może się boją nawet.
Mamy bardzo dużo zaproszeń, dużo jeździmy, szczególnie liderzy poszczególnych organizacji, członkowie Rady Decyzyjnej. Tak naprawdę, jeżeli brakuje nam ludzi, to nie sympatyków, ale brakuje czasami mm, osób, które mogłyby występować we wszystkich miejscach, gdzie jesteśmy zapraszani. I to jest bardzo pozytywne, że tak dużo osób nas zaprasza i że chce z nami dyskutować i że idea narodowa e, cieszy się nie tylko wzięciem, ale wręcz stała się jakaś taka moda na ideę narodową. Ja jak dołączałem do Młodzieży Wszechpolskiej gdzieś koło roku dwa tysiące pierwszego, to wtedy to była zupełnie niszowa sprawa, a w tej chwili Narodowe Siły Zbrojne, nie wiem, organizacje narodowe, Roman Dmowski, Marsz Niepodległości, to wszystko stało się tak nośne, że mogę powiedzieć, że kiedyś nie marzyłem o tym, że tak będzie.
Właśnie, bo ruch narodowy się tak bardzo mocno w tej chwili rozrasta i są ci ludzie o różnych poglądach, skupieni wokół tych narodowych, ale mają często różne spoglądy, poglądy na sprawy społeczne, gospodarcze. Czy jakoś w tej idei się potraficie doskonale porozumieć, czy są czasem z tym związane jakieś problemy?
To jest naturalne, zawsze tak było w ruchu narodowym, że ludzie mieli szczegółowe poglądy różne na różne sprawy, a to wokół czego się gromadzili, to była idea narodowa, czyli po pierwsze przywiązanie do tego, że naród jest tą całością, wobec której powinniśmy orientować politykę. Po drugie, że naród zasługuje na swoje państwo, to państwo powinno być silne, wpływowe, No i, no i poza tym, że to państwo powinno być zorganizowane wokół pewnej kultury, systemu wartości. I to się absolutnie nie zmieniło. Natomiast ustrój, gospodarka, nie wiem, sprawy społeczne, no to tutaj możemy dyskutować ze sobą i tak było przed wojną, tak jest teraz.
Kilka dni temu pan Mariusz Max-Kolonko poinformował na swoim wideoblogu, że wysłał do ciebie list w sprawie likwidacji telewizji Polonia. Czy już się zapoznałeś z jego treścią?
Nie oglądałem jeszcze tego filmu, słyszałem o tym. Mile mnie to zaskoczyło, podobnie jak wcześniejsze, wcześniejsze słowa, bardzo, bardzo przyjemne słowa pochwały od Mariusza Max-Kolonko. No ale nie widziałem jeszcze tego filmu, ponieważ jestem nad morzem i jak wrócę, to obejrzę. Nie mam tutaj komputera ze sobą.
A jakieś stanowisko w tej sprawie masz? Ogólnie w sprawie mediów publicznych?
Telewizji Polonia. Ja myślę, że telewizja, Max Kolonko ma rację, że telewizja Polonia jest słaba, a to wynika z jej niedofinansowania. Telewizja Polonia ma bardzo mało pieniędzy na tle całej telewizji publicznej. E, dlatego rzeczywiście być może tam jest też kwestia dziennikarska, to, że ten program nie jest robiony tak dobrze, jakby mógł być robiony. Natomiast ja osobiście uważam, że telewizja publiczna powinna istnieć. E, ona jest pewnym uzupełnieniem oferty prywatnych nadawców i obserwując, jak wygląda Polsat i T V N, łatwo jest zauważyć, że oni nie zastąpią telewizji publicznej w dostarczaniu pewnej oferty programowej.
Czyli telewizja publiczna ma pełnić też swoją misję w społeczeństwie, tak?
Przepraszam?
Czy telewizja publiczna ma pełnić swoją misję w społeczeństwie w takim razie?
Tak, a nie robi tego niestety. I to wynika z wad prawnych organizacji telewizji publicznej, między innymi z tego, że w ustawie o radiofonii i telewizji nie jest zdefiniowane, czym właściwie jest misja. Moim zdaniem to trzeba doprecyzować, trzeba wyjaśnić, czym jest misja, żeby kolejni zarządcy telewizji nie mogli wpisywać wszystkiego, co im się przyśni jako realizacji misji. Trzeba jasno wskazać, że poziom informacji, publicystyki w telewizji publicznej ma się różnić od tego, co robią prywatne stacje i wtedy rozliczać zarządców telewizji, czy realizują te założenia ustawowe, czy nie. A wadą organizacji w tej chwili mediów publicznych jest to, że one działają jak prywatna spółka, która ma z innymi wszystkimi rywalizować o widza, o przychody z reklam, a jednocześnie dostaje zasilanie z abonamentu po to, żeby realizować tą, tą misję. No ale z czego rozliczać, jak nikt nie powiedział, co to jest ta misja? Minister kultury mógłby tutaj, e, mógłby tutaj e, zająć jakieś stanowisko. Nawet obecny prezes telewizji jest byłym pracownikiem Ministerstwa Kultury, ale i to nie następuje. Co świadczy o słabości ministra kultury, pana Zdrojewskiego, no i, i, i braku wizji Platformy Obywatelskiej, która obiecała zmianę sytuacji i kompletnie nie potrafi tego zrobić.
Czyli ogólnie rzecz biorąc, masz jakiś plan w głowie już, tak?
Jeżeli chodzi o telewizję publiczną, powiedzmy, że zastanawiam się nad tym, bo byłem w Radzie Programowej Telewizji Publicznej, więc od kiedy byłem w tej Radzie, a wcześniej jeszcze byłem w komisji w Sejmie, w Komisji Kultury i Środków Przekazu, także pracowałem nad ustawą organizującą pracę Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Więc zastanawiam się nad tym, ale takiego prostego planu nie mam, bo to jest też kwestia nastawienia ludzi, którzy pracują w telewizji publicznej. Jeżeli oni nie czują, że trzeba robić dobrą informację, dużo lepszą, na wyższym poziomie niż robi T V N czy Polsat, no to telewizja publiczna jest jaka jest. T V N zrobi nowe studio, telewizja publiczna też, żeby być nowoczesna, żeby być dobrze postrzegana, no ale jeżeli Polsat czy T V N redukują ilość na przykład informacji ze świata w serwisach informacyjnych, no to telewizja publiczna też, bo nie wiem, polskiego widza to nie interesuje. I to jest pytanie, czy telewizja publiczna ma aspirować do tego widza, który jest najbardziej atrakcyjny dla reklamodawcy, czy ma trafiać do widza mającego wyższe wymagania i być może niedocenianego przez reklamodawców, bo jeżeli na przykład w Polsce jest powiedzmy pół miliona widzów, którzy cenią informacje ze świata. Z punktu widzenia reklamodawców te pół miliona nie ma znaczenia. Z punktu widzenia istnienia państwa i jakości naszej elity państwowej te pół miliona jest absolutnie kluczowe. I telewizja powinna tu uzupełnić ofertę, a nie robi tego.
Dobra, dzięki za wywiad.
Dziękuję również.